Witam na działce. Dzisiaj ostatnie nawożenie borówki amerykańskiej u rodziców. Oczywiście nawożenie tym samym nawozem, co nawoziłem w kwietniu i w maju, czyli nawóz Florowit do borówek. A na co chciałem Wam dzisiaj zwrócić uwagę? A chciałem Wam zwrócić uwagę na to, że tak naprawdę jest ostatni moment na nawożenie borówki nawozem ze zwiększoną ilością azotu, ponieważ no, trzeba w pewnym momencie przerwać to zasilanie azotowe, żeby borówka po prostu miała czas na zdrewnienie do jesieni, więc nie możemy w nieskończoność podawać jej nawozu ze zwiększoną ilością azotu, no bo to będzie cały czas ją stymulować do wzrostu, będzie wypuszczała kolejne pędy, a finał może być taki, że niestety te pędy nie zdrewnieją nam do jesieni, zmarzną i nic z tego nie będzie. Więc dzisiaj jakby robię ostatnie, trzecie nawożenie właśnie tym nawozem do borówek Florowitu. Tak naprawdę powinienem to zrobić w czerwcu, ale w czerwcu byłem na urlopie i nie było mnie też, więc teraz jeszcze w przyszłym tygodniu ma padać, więc akurat fajnie będzie mi rozpuszczać ten nawóz. No i taka właśnie końcówka czerwca, początek lipca to taki jest ostatni termin, żeby to nawożenie z nawozem ze zwiększoną ilością azotu zrobić. Więc ja dzisiaj poodkopuję znowu tutaj tą ściółkę wokoło tych wszystkich borówek, co tu są, po nawożę i to będzie ostatnie, już trzecie nawożenie tutaj. I w sumie tutaj na działce u rodziców żadnego już więcej nawożenia borówek nie będę robił. U siebie jeszcze będę robił nawożenie nawozami już, w których, że tak powiem, zawartość azotu jest dużo mniejsza, a mają większą zawartość fosforu i potasu. Więc dzisiaj zrobię ostatnie nawożenie borówki u rodziców właśnie nawozem ze zwiększoną ilością azotu. No i to tyle. Nie będę już Wam tutaj może pokazywał, jak ja to robię. No w skrócie odkopuję tutaj całość tej ściółki, rozsypuję nawóz, później zakopuję, podlewam i tyle.